Tutaj zobaczcie. Takie zejście. Więc tutaj pewnie naprawiano samochody, pojazdy ciężarowe, coś w tym rodzaju. Tutaj nad głowami możecie zauważyć lampy na suficie tego pomieszczenia. Idziemy dalej. O, tam mamy odpowiedź na pytanie, dlaczego drzwi tak skrzypią. Kolejne pomieszczenie. No i mamy oryginalną tabliczkę fabryczną informującą, że palenie tutaj wzbronione. Dobrze, to chodźmy obadać te pomieszczenia, w których tak skrzypi. No, tutaj pozostałość po świetle. Tutaj pewnie jakieś wieszaki. No, zachowana farba oryginalna. Światła, ślady po gniazdkach.
To chodźmy dalej. Obstawiam, że tu jest to samo. A nie! Jednak nie, to jest zupełnie coś innego. O, patrzcie, złomiarze oczywiście zrobili swoje. Puszki po piwie. O, gdzieniegdzie różne tarcze. No patrzcie, co mamy. Tarcze. Czy może tarcze strzeleckie? Albo do gry. Ciekawe znalezisko. Tutaj byliśmy? Nie, jeszcze tu nie byliśmy. Proszę bardzo, oryginalna tabliczka informująca, żeby wyłączyć napięcie po zakończeniu pracy. No. I pierwszy obiekt tej opuszczonej fabryki zwiedzony. Idziemy dalej. I przed nami drugi potężny budynek fabryczny. O, tutaj mały budyneczek po drodze, także zaraz do niego wejdziemy. Patrzcie, tutaj mamy zachowane jakieś urządzenie w tym małym pomieszczonku. Chodźmy, zobaczymy. Z drugiej strony. Informacja o pierwszej pomocy w nieszczęśliwych wypadkach. A tutaj pewnie urządzenie, którym się sterowało tym wichajstrem. Nie jestem specjalistą od tego typu sprzętu, więc nie będę się tutaj wypowiadał ani domniemywał, co tutaj jest.
Dobrze, jesteśmy już w środku tej wielkiej hali, tej wielkiej fabryki. Na pierwszy rzut oka możecie zwrócić uwagę na ogrom graffiti, które można tu odnaleźć. Chodźmy tutaj teraz przykładowo. Widzicie, gdzieniegdzie zachowane oryginalne drzwi fabryczne. Te pudła. Tutaj pewnie stróżówka była. No, drabina nawet. Idziemy dalej. O, wiatr hula w najlepsze po opuszczonych halach. Tutaj, gdzie ta tabliczka, jest napisane, że znajdowała się tu gaśnica. Tutaj też i tam też. O, tutaj zejścia do kabin naprawczych. Tutaj oczywiście oświetlenie, napięcie. Wywalone niebieskie drzwi wejściowe. Idziemy dalej. Tam jest taka wielka główna hala, ale do niej się udamy za chwilę. To wchodzimy. Ciekawe, co tutaj produkowano. Tutaj oczywiście boczne wejścia. Zachowane ślady po zasilaniu prądem elektrycznym i światłem tej hali. Drzwi wejściowe, wentylatory powietrza.
No tutaj okratowania, toalety, czyli standard na urbexie, graffiti. Tutaj na samym końcu po prawej stronie zobaczycie rzecz, która zachowała się niemalże w całości. Słuchajcie, jesteśmy teraz pod suwnicą. Widzicie, taka suwnica się zachowała. Także idziemy ją zwiedzić. I włazimy do środka. No. Tutaj gniazdka, różne tam izolatory, korki. Więc zasilanie pracy tej suwnicy. Jesteśmy teraz w środku kabiny. I zobaczcie. Taki widok na główną halę tej fabryki. I macie po kolei grzejnik, wyłącznik oświetlenia, oświetlenie kabiny, oświetlenie zewnętrzne, klucz do sterowania i zasilanie. A tutaj też zobaczcie zachowane drzwi wejściowe do kabiny suwnicy. Dobra. Koniec pracy. Można wracać. Fajrant. Dobrze, główna hala zwiedzona. To teraz chodźmy do tych bocznych pomieszczeń. Zobaczymy, co tutaj się znajduje.
Tutaj akurat nic się nie znajduje. A tutaj? Tutaj jakieś pomieszczenie. Co tutaj się znajdowało? A, w tym pomieszczeniu, wnioskując po instrukcji BHP, znajdowała się frezarka do obróbki metali. Tu możecie zobaczyć instrukcję. Więc to było po prostu pomieszczenie zarezerwowane do pracy tego urządzenia. A tu mamy ogólną instrukcję dla warsztatów mechanicznych.